Cześć. Zdradzę Wam pewną tajemnicę. A co to jest za tajemnica? Wiecie tylko Wy. Wszyscy ci, którzy dostali tą informację drogą pocztową, pocztą elektroniczną, mają tą przyjemność wiedzieć jako pierwsi i wykorzystać te wszystkie informacje w słusznym celu dla siebie i dla nas. Ogólnie o to chodzi, żeby wszyscy byli zadowoleni. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ten świat powinien działać. Wy macie z tego skorzystać, my mamy z tego skorzystać. Tak to powinno wyglądać. Od 1 lipca zaczynamy, jak co roku, promocję produktów marki Luna. Co się za tym kryje? Mamy takie oto wydawnictwo. To wydawnictwo ma tylko dwie strony. O tej jednej tylko informacyjnie, żebyście wiedzieli, że jest taka sytuacja jak promocja marki Luna. A druga strona jest dla wszystkich tych, którzy chcą wykorzystać tą informację dla siebie i dowiedzieć się, że za zakupy u nas produktów marki Luna jest możliwość zdobycia kart BP. Co się kryje pod tą informacją? Karta upominkowa BP o wartości 100 zł za jednorazowy zakup produktów promocyjnych w kwocie netto od 2 do 2999 zł. Drugi pułap to karta upominkowa BP o wartości 200 zł za zakupy między 3 a 5999 zł. Oraz trzeci pułap, karta upominkowa BP o wartości 450 zł dla wszystkich tych, którzy jednorazowo kupią u nas produkty w kwocie netto minimum 6000 zł. 3 miesiące. Ja bym skorzystał. Wy o tym wiecie. Nic, tylko kupować. A całą resztę dodatków w postaci zdjęć, w postaci materiałów promocyjnych do wrzutek na social media, różnego rodzaju rolki króciutkie, posty informacyjne. To wszystko dostajecie też w pakiecie i możecie tym lecieć w świat, tak aby klienci troszeczkę więcej się dowiedzieli o produktach marki Luna, żeby wzmocnić sprzedaż tych produktów, wzmocnić tą markę, bardziej informacyjnie podejść do tej kwestii i epatować tymi materiałami, w miarę oczywiście Waszych możliwości. A wiem, że macie social media, wiem, że mocno pracujecie nad tym, żeby udostępniać te materiały. Zróbcie to więc z nami. Jak nie wiecie jak, chcielibyście pomocy, zapraszam do kontaktu. Od tego jestem, żeby w takiej sytuacji Wam pomóc. Do zobaczenia już wkrótce.